Dzień dobry, Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek, gdy atakują pędraki, przeważnie Wasze truskawki, ale może i inne warzywa. Jeśli jesteście ciekawi, co można zrobić w tym temacie, to zapraszam do tego odcinka. Jesteśmy przy moich truskawkach i jeśli zauważycie takie coś, że truskawki tak jakby Wam więdły, zobaczcie taki stan rzeczy, jak ta truskawka. Nie jest ona przesuszona, dlatego że codziennie przez kilka dni, praktycznie co noc pada deszcz i to bardzo intensywnie, w dzień jest słońce i obok mamy na przykład inny krzak truskawki, który jest dużo ładniejszy. Krzaczek obok również. Ale jeśli jest taka truskawka, taka podwiędnięta, to może wskazywać na to, że pędrak podjadł, podgryzł korzenie tej truskawki. Ja na przykład znalazłem taką truskawkę, która ma już owoce, ale liście są obwisłe. I najprawdopodobniej, jeśli taką truskawkę wyciągniemy, to tam system korzeniowy będzie już obgryziony przez pędraka, bo ona odbiega od pozostałych innych. Zobaczymy przy tej truskawce, czy nie ma pędraka. Korzonki zjedzone. Czyli tutaj gdzieś buszuje pędrak. Jeśli truskawka tak przywiędnie Wam, jak mnie, jedna i druga, i zaraz obok trzecia, i zjedzone te korzonki są. No taki korzonek to już ta truskawka nie da rady. To jest winowajca, to jest ten szkodnik, który mi podgryza truskawki. Pędrak. Zobaczcie, jaki jest ogromny. Tutaj się nie można pomylić, to jest pędrak. Szkodnik. Szkodnik fatalny. I truskawki już mają owoce, już się czerwienią. A on tutaj mi podjada. Nie wiem, czy jeden, czy więcej. No ale wszystko w jednym miejscu. Jedna, druga i trzecia. I co wtedy możemy zrobić? Ja stosuję na pędraki taki specjalny preparat. Ten preparat jest naturalny. Nazywa się Pedrakol. Jest on bezpieczny dla ludzi i zwierząt. Jest to mikrobiologiczny preparat doglebowy, ale również stymuluje rozwój systemu korzeniowego i ogranicza występowanie porażonych roślin. Ja akurat mam opakowanie pięćdziesiąt gramów, taki koncentrat, na sześćset dwadzieścia pięć metrów kwadratowych uprawy. Taki pedrakol możemy stosować na przykład przy trawniku, dlatego że trawnik zostaje bardzo często i mocno uszkodzony właśnie przez pędraki. I ten preparat doglebowy odstrasza również nicienie oraz inne szkodniki glebowe, takie jak larwy chrząszczy, pędraki, drutowce, poprzez stworzenie niekorzystnych warunków do ich bytowania. Producent podaje, aby ten preparat stosować w formie oprysku, opryskiwaczem lub przy użyciu konewki, rozprowadzając go równomiernie po powierzchni gleby. Po zastosowaniu zalecane jest wymieszanie preparatu z glebą, na przykład poprzez przekopanie lub zagrabienie. Warto też po zastosowaniu tego pedrakolu obficie podlać miejsce, do którego w którym stosowaliśmy ten środek. Wtedy ten preparat wniknie w głąb ziemi, tam gdzie jest właśnie strefa korzeniowa, i stworzy te warunki niekorzystne dla bytowania tych szkodników. I przy roślinach warzywnych, owocowych, ale również przy trawniku czy ozdobnych roślinach stosujemy dwadzieścia gramów tego preparatu, mieszając je z czterema do dziesięciu litrów wody. Tutaj możecie regulować swoje stężenie w zależności od tego, jak intensywnie później podlejecie. Jeśli będziecie intensywnie podlewać, bo zastosujecie ten preparat przed podlewaniem na przykład swoich roślin, to dobrze rozpuścić go te dwadzieścia gramów w czterech litrach wody, bo jeszcze dojdzie ta woda z podlewania. Po zastosowaniu tego pedrakolu ja jeszcze podlewam te moje uprawy, tu akurat truskawkę. Do takiego podlewania wykorzystuję taką lancę. Jest bardzo wygodna, bo nie chlapie po całych roślinach, tylko w te miejsce, gdzie chcę, żeby woda dotarła. Taka lanca bardzo wygodna. Też Wam pokazuję, bo warto polecać rzeczy, które są fajne i które ułatwiają życie, pracę w ogrodzie. I to wszystko w tym filmiku krótkim o, o tym, jak pędraki Wam atakują i co można zrobić. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.